Jesteśmy w łanie pszenicy, która z daleka wygląda bardzo ładnie, właśnie się wykłosiła. Nie widać praktycznie żadnych objawów chorób, liście flagowe są zdrowe, kłosy również, ale wizualnie no, nie należałoby tej pszenicy oceniać z daleka. Konieczne jest wyrwanie najlepiej kilku, kilkudziesięciu źdźbeł, odkoszulkowanie tych źdźbeł i zobaczenie, jak wygląda podstawa źdźbła, czy ona jest zdrowa, czy też nie, jak grube są te podstawy źdźbła, czy proces, zabieg regulujący był naprawdę dobry i skuteczny. Ja tu wcześniej wyrwałem e, takie źdźbła. Po odkoszulkowaniu one są naprawdę e, intensywnie zielone, tu nie widać żadnego e, porażenia chorobami podstawy źdźbła. Te zabiegi po prostu były e, skuteczne. Po przecięciu widać, że te źdźbła są naprawdę nie tylko zielone, zdrowe w porównaniu z tym porażonym, natomiast one są też bardzo sztywne, bardzo grube. Te, ta regulacja była wykonana naprawdę prawidłowo. Te źdźbła będą w stanie utrzymać naprawdę wysoki e, plon e, nasion. Ta pszenica nie powinna nam się położyć. W przeciwieństwie do tego źdźbła, które jest wyraźnie porażone. Tu mamy kompleks fuzarium, y, niżej było też, były też choroby podstawy źdźbła, była łamliwość. Natomiast jeżeli odwrócimy tą, to źdźbło, to widać, że te liście są zdrowe. Liść podflagowy, liść flagowy jest zdrowy, kłos jest również zdrowy. Na dzień dzisiejszy porażenie silne podstawy źdźbła będzie powodowało, że ta roślina nie będzie w stanie pobierać składników pokarmowych. W tym przypadku, gdzie mamy zdrową podstawę źdźbła, tu był zastosowany preparat Atropos i Bukat, czyli prochloraz i tebukonazol. Natomiast regulacja była wykonana preparatem Regullo i Mepik.